Wszystkie wydarzenia przedstawione w tym programie są autentyczne i zostały zarejestrowane na żywo, tak jak miały miejsce.
Bo samochód wjechał i cisza w lesie. Po kilkunastu minutach patrol postanowił sprawdzić tutaj, wjechać w las za samochodem i sprawdzić, co tu się dzieje. Wjechali i tutaj, może pokażę, przejechali tą dróżkę kilkadziesiąt metrów. Przypomnieli, że tutaj często grupuje się element, między innymi, tak, z Bielska Podlaskiego, między innymi przestępczy.
Znaczy policjanci.
Postanowili wycofać i sprawdzić to miejsce. W tym czasie, jak zaczęli wycofywać, z potężną prędkością wyrwał stąd samochód, dojechał do szosy i skierował się w kierunku Bielska. Podbiegli za tym samochodem. Pościg, oczywiście na próżno, bo pięcioletnim polonezem policjanci sprawdzili teren i właśnie natrafili na to.
Bezskutecznie. I inne fanty są.
Pomaleńku, pomaleńku, delikatnie.
Jak powoli zdjęty.
Było przypiezane to.
Dobra, to trzeba będzie, to Trabanta, tak jak myśleliśmy.
Wyniesiemy to, dawaj tam gdzieś na tego, na podłoże takie.
Dawaj tu na dół położymy. Pomału, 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 pomału.
Może i granaty jakieś są.
Trzeba będzie sprawdzić legalnie temat.
No też myśleliśmy o tej broni.
Znaczy weźmiemy.
Bardzo możliwe.
Bierz. Co?
Nie, tak
Weź od dołu sprawdź.
Ale wiecie co, jakby tu deszcz na to popadał, to kurde. Panowie, to jest normalnie wyczynowa broń sportowa.
Dla kłusowników idealna.
Jeżeli jest, to markę też bym prosił.
A jaki to kaliber to KBTS?
Tak, 7,62.
To jest
5,6.
5,6.
5,6.
Urał 2.
U mnie Wostok.
No to no.
A numer C. To jest CM2 H 940.
Nie, też Wostok.
Tak, to są Wostoki wszystko.
Tak to jest.
942 numer jeszcze.
Tak, żeby piachu tylko nie.
Broń.
Broń.
CM2
Znamy to
CM2 H 94D.
Na początku roku zrobili włamanie do loku, ścianę wybili, dziurę w ścianie i 69 jednostek tam zginęło. Tej margoliny są.
Dobrze, drugi karabiny z napisem.
Jest to bardzo niebezpieczna broń.
Bardzo celna. Kaliber 5,6 mm.
Bardzo celna i niebezpieczna. Proszę pana, ten pistolet typu Margolin, no jest 10-strzałowy, samopowtarzalny. To ja już więcej nic nie będę dodawał. Przede wszystkim odciski mi są potrzebne.
Powoli, powoli, tak żeby celny i skuteczny.
To 22 jednostki, tak?
Jeżeli to jest broń z loku, z włamania dokonanego do loku, podejrzewam, że szansa jakaś tam będzie. Przypuszczam, że będą odciski linii papilarnych na tych egzemplarzach broni, co się okaże po dokonaniu szczegółowych oględzin. No i myślę, że wejdziemy teraz w kontakt, bliższą współpracę z Wydziałem Operacyjno-Rozpoznawczym Komendy Wojewódzkiej Policji. Będziemy tutaj typować ewentualnych sprawców tego włamania również z naszego terenu.
9461 odbiór.
Co, nic nie macie? Nic nie macie, spokój.
Jak na razie. 20, podaję komunikat. W centrum porusza się motocykl bez świateł, dwóch osobników, bez kasku. W przypadku napotkania zatrzymać. Powtarzam, w centrum porusza się motocykl, na nim dwóch osobników, bez świateł, bez numerów, bez kasków.
29200, ja 292 32 odbiór. Zgłaszam się. Ten motocykl, który wspominał K3, w tej chwili jest na Krakowskiej.
6-1 go goni.
292 39 to 295 20. 5 20.
Prawo, prawo!
292 00. 292 00, to wyślij tam jakiś jeszcze radiowóz do pomocy.
Na Brzezińskiej, jadę za nim.
Kurwa, tam już się przejedziemy. Tam już się przejedziesz. Tam już się przejedziesz, musisz się wycofać. Wycofaj się.
61 ja 32 odbiór.
Zgłaszam się.
Co jak tam?
Ja jestem na Kochanowskiego, wiesz? Bo ja ich tu przedtem widziałem jeździć i siedzieć. Ja tu się tutaj na nich przyczaję. Co? Gdzie oni są?
No do góry pojechali.
Mirek! Ja jadę na Krobicką, ty jedź na Jaronia.
Ale to jest wprowadzony ślad, jakby ktoś tam motocykl parkował.
Do niego, dobrze? Gdzie on jest? Państwo mogą też wejść? Cześć. Ubieraj się. Gdzie jest motor? A będziemy gadać, ubieraj się. Dokumenty na motor gdzie są?
Jaki motor?
Masz ten motor?
Nie ma motoru.
O, ślady z motoru. Ja do latarkę. Jest ta MZ. Stoi. Gdzie jest ten klucz?
Nie mam.
A kto ma?
Nie mam, pożyczyłem.
Komu pożyczyłeś?
Koledze.
Któremu? No pytam się ciebie. Czyj to jest motor?
Od kolegi.
Którego kolegi?
Nie wiem.
Słyszysz, którego kolegi to jest motor?
Od kolegi.
Którego? Gdzie mieszka?
Mojego. Tutaj.
Gdzie? Kto to jest?
Kolega.
Nazwisko kolegi. Zabieram syna z sobą, dobrze? On będzie wiedział, o co chodzi.
Czyj to jest motor?
On to jest mój.
Co?
Mój.
Twój motor jest? No przed chwilą powiedział, że nie jego ty.
10 minut temu
Mirek, Mirek, trzymaj, pilnuj go, wiesz? Spytaj się go, Mirek, kto ma klucz z tej komórki tamtego.
No nie mam go tu, kurwa, co to odpierdala, synek, no.
To gdzie jest? W domu klucz?
No chyba.
Chyba.
Już drugi raz nie pójdę z tobą po żadne klucze. No, tablice zagięli, widzisz? Weź go wyprowadź. To wyprowadź go, nie słyszysz? Nie mówię wyraźnie. Silnik jest tutaj.
Tak.
Teraz trzeba sprawdzić ten, w Katowicach. Ma wniosek do kolegium za to, że się nie zatrzymał do kontroli. Jazdę bez kasku, jeszcze inne. O, Jeszcze tyle, żeś przepisów po drodze złamał, że wiesz co.
Bez prawa jazdy.
Słucham.
Gdzie ty jesteś?
Wrzesińska 4 dokładnie, to jest poprzeczna do Krzei.
Masz tego klienta i samochód?
Tak, tak.
Czekaj.
Dobra, czekam. Dane tylko jego. Kolega jest ponad Żoliborza.
Siadaj.
Jaka to weź
Albo szukany? Tak? Był gwizdany?
Nic nie ma, pieniądze papierosy.
Siadaj.
Pan jeszcze raz poda swoje dane.
A gdzie kolega mieszka?
No tak, bo ja to na oko to nie jestem w stanie powiedzieć.
Gdzie twój kumpel
No Żoliborzu.
Gdzie?
Tak, 341 jest już u mnie.
No weź, weź. No co robisz?
Bo na tym jeździł.
Nie, no to było dokładnie było w stacyjce wsadzone. No. To dokładnie jak żeśmy przejeżdżali, wyglądało to tak. Gdzieś tu to było wciśnięte, tak. Coś takiego. Gdzieś tu było wsadzone.
I do czego pan myśli ten szpilorek był?
Do uruchomienia.
Jak to wyglądało, jak pan podjechał? To nie...
On nie podjechał, on stał. On stał i na tylnym siedzeniu sobie spał ten człowiek.
On stał. Jak pan podjechał?
A to dokładnie było w stacyjce wsadzone. Po prostu patrolowaliśmy, przejeżdżaliśmy, szyba była uchylona do połowy wysokości, a on stał z tym bolcem w stacyjce. Najprawdopodobniej może być kradziony samochód.
210 341. 341. Słuchaj, moja propozycja, wiesz, daj tu jakąś załogę, niech przypilnuje tego złoma, a moja bierze w tej chwili tego klienta i na sprawdzenie na północ.
W tym programie są autentyczne i zostały zarejestrowane na żywo.